Cześć, siemano, z tej strony Pieczara. Witam was bardzo serdecznie na odcinku z Dziadkowe Gospodarstwo w Darowiźnie. Odcinek chyba szósty. Dzisiaj pojedziemy wałować i orać ugór. Na live'ie. <sighs> Zaraz musi się oczywiście zapisać. Na live'ie zasialiśmy raz, dwa, trzy pola rzepaku. Uprawiliśmy pod jak to się nazywa? Pod jęczmień. Pod jęczmień, więc tak, dzisiaj zajmiemy się wałowaniem i orką tej części pola. Będzie pszenica, takie małe pole. Więc co, wsiadamy do MTZ. Jedziemy wałować. Oczywiście dziękuję za wbicie 250 subskrypcji. Dziękuję najbardziej dla Cynamona za to, że porozsyłał linki do live'a mojego. Więc bardzo dziękuję za wbicie 250 subskrypcji. Na 350 albo 400 subskrypcji planuję giveawaya na... Nie wiem jeszcze na co, ale coś związanego z farmingiem, nie wiem, może na DLC, może na farminga, zobaczę. A my na razie jedziemy wałować po rzepaku. Zajmiemy się trochę orką. A, od razu, no tak, no na live już osoby, które wiedzą, już wie, to że ten teren zamieniłem na ten teren i mam 18 tysięcy, ponieważ postawiłem olejarnię. Rozłożymy sobie wały już. Olejarnię postawiłem i zawiozłem rzepak. Już, więc będzie dochód. Znaczy, czy jest inna tekstura po wale? No trochę inna. Dobra, wałujemy. Dobrze, kamieni mi... Aha, nie. Niektórych kamieni mi nie po... Ten... Nie powtyka w ziemię. No ale... Życie. Co on tak ciężko ma? No, od razu. Większy jakiś siu.
Oczywiście nagrywam odcinek przed odcinkiem drugim. Znaczy no, nagrywam to wieczorem przed drugim live'em, jak jeżeli coś się... No oczywiście drugi będzie też odcinek nagrywany, więc tam dla was powiem, co się działo na live i te... O kuźwa, on wałuje mi ścieżki. Lipa trochę. No dobra, życie. Kurde, czemu on mi wałuje ścieżki? No dobra, życie. Będzie bez ścieżek. Ale nie, bo w sumie to później może wyrosnąć. No, zobaczymy. Ja muszę tu się zorientować mniej więcej. Będzie trzeba zabiegi zrobić. <clears throat> Jak rzepak wyrośnie. Tą wiosną się zobaczy. Na pewno będzie trzeba zabieg zrobić. No ciekawe, czy mi te ugniecie. Dobra, włączę światło, bo słabo widać. Mamy 3 pola do zawołania. Więc...
Ładnie to wygląda, wałowanko takie. Oczywiście w planach, w rozwoju mam postawienie tych, jak to się nazywa, paneli słonecznych. Kurwa mać, nie widać, tekstury się zlewają. Postawić paneli słonecznych, to zobaczymy, czy się uda. Ale mam taki plan, żeby to zrobić. I co jeszcze? No, kombajn najbliżej wymienić, traktor i kupić talerzówkę. No i RCW, bo RCW mi się przyda akurat i będę musiał wapno już w następnym sezonie rozsiewać. To tak wypada mniej więcej. W następnym sezonie trzeba wapno rozsiać. No, dostaniemy dopłatę 20 chyba tysięcy dopłaty dostaniemy. Gdzieś tak mniej więcej. Więc trochę pomoże ta dopłata i za dwa sezony będziemy składać może dofinansowanie na prof, ale to zobaczymy. No. A będę chciał pisać też dofinansowanie na biogazownię. Gdzie się tu postawić, bo jednak biogazownia się przyda, no nie ukrywamy, nie ukrywając. Wtedy co? Samozbierająca i trawa. Ale też będę chciał samozbierającą do słomy kupić, bo jednak trochę mi to pomoże. Będziemy sprzedawać słomę, ale na pewno też słoma będzie wożona do sąsiada. Znowu za gnojowicę. Ale zobaczymy, jak to tu wygląda. No trochę poznikało. Te większe już zostały. A ja podniosłem wały. Trzeba cofnąć. No dobra, cofnijmy tak o gdzieś. Bo tu chyba było wałowane. O. Dobra, pierwsze pole mamy zawałowane. Zawałowane. Dobrze. Dobra, jedziemy na kolejne pole.
Ale to może dzisiaj jednak odcinek z samego wałowania zrobimy. To będzie 30 minut z wałowania, tak około. No, tak jak mówiłem, będę chciał kupywać kombajn. Na live będę robił ankiety do odnośnie co kupujemy i tak dalej, więc zapraszam na live'a. No i co? I tak. A, no, na live będziemy robić. Tu w sumie po live będzie, to już będziecie wiedzieć, że robiłem kontrakty. Więc no, więc tak o. Rzepaku mamy w tym sezonie 2 hektary, więc trochę mamy tego. Pszenicy też około będzie chyba tam 1,5 hektara, nie, może 2 też, nie, 1,5 gdzieś. Więc trochę będzie koszenia. Tutaj pszeniczka będzie. Dobra. O, tutaj moja olejarnia stoi. No i tutaj. I będę właśnie chciał to zaorać, ale nie wiem, czy mi się uda, bo tu też są te takie. Czekajcie. Zobaczymy przez F20. A, tego nie usunę. Delete, no właśnie. Będę musiał zobaczyć, czy ja to dam radę zaorać w ogóle. No ale tak gdzieś. O cholera, lak. Gdzieś dotąd będę chciał to zaorać, tak o gdzieś. No ale to mówię, wszystko zobaczymy. Więc śledźcie serię. Dobra, rozkładamy znowu wały. I kolejne pole rzepaku do wałowania. Chyba na czwórce wałować. Nikt tego jeszcze nie widział. No, będą opryski, nawozy. Więc trochę będzie zabawy.
Dobra, w sumie możemy na drodze się zawrócić, bo tu nic nie jedzie aktualnie. Dobra. Kogut włączymy. No, więc tak przebiega wałowanie. No, trochę rzepaku będzie. Mam nadzieję, że rzepak dobrze sypnie. Nie trzeba zadbać o jego. Jezu, jak się drą na podwórku. Wchłonego chyba się bawią. Takie szybkie wałowanko rzepaku. Oczywiście śledźcie live'y, bo na live'ach będziemy więcej robić niż na odcinkach, bo co tam na odcinkach będziemy takie, wiecie, orka, nie orka może. A na live'ach to wszystko będziemy robić, siać. Więc czekajcie, o. Ale tu kawałek nie będzie dowołowany, to tam nic się nie stanie. Prawie idealnie na szerokość. Dobra, to tu już mogę zjechać. Ładnie to wygląda.
Widzicie? O, dobra, czyli tak, teraz tu wjadę. No nie ostatni. No i będzie ostatnie pole do zawałowania. Gitówka. Może jak się drą na tym podwórku, widzowie. Masakra. Ciężkie życie youtubera. Dobra. Idziemy na kolejne pole i zawołujemy to ostatnie pole. I zakończymy odcineczek. 16 minuta, ale to taki se krótki nagramy. Wrzucę, żeby on się od razu zrenderował. Później w razie czego nagrać drugi odcinek po live'ie. No też go wyrenderować od razu. Wiecie, ja Dobra, ej, nie tu. Aha, to jest na zasadzie taśm. Ciekawy. Dobra. Dojeżdżamy na dzierżawę od sąsiada. Dobra, rozkładajmy tą machinę do wałowania. No i trochę po krzakach. Trzeba wałować, no ale co zrobisz?
Tyryry, wałowanko. Ładny ten MTZ. On naprawdę się tak drą na tym podwórku, że ja pitole. I zawracanka. Znaczy muszę jechać tak kawałami. No dobra. Tu krzywo. Mam niezła mapa. Mało już zostało pola. O, 21 minut nagrywania.
Tutaj od razu zawrócę. I good. I wałujemy. Pole rzepaku. Ja zaraz będę miał w następnym sezonie mulczowania. 2 hektary zmulczować. Niezłe wyzwanie. 4 motogodziny wybiły w MTZ. No to fajnie, że ma już 4 motogodziny. Muszę jeszcze dojechać. Mam nadzieję, że te ścieżki nie znikną. Bo jak znikną, to lipa trzon. Lipa. Lipa fest. Tutaj trzeba wjechać. I wałujemy. Ty, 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 ty. Już końcówka pola została, więc git. Gituwa.
<coughs> O. Kliknęło się. Zaraz idziemy sobie na gospo jeszcze. Odczepimy wały od razu. No i 3 pola zawałowane. Będzie jeszcze pszenica i jęczmień do wałowania. Albo tylko pszenica. Więc zobaczymy. No tam tego nie będę, zobaczę jeszcze. Dobra. Przejadę czy nie? Trzeba tak zrobić, tak i tak. Trzeba to kurwa zrobić jakoś tak. Uhu. Dobra. Trzeba się obniżyć. Więc dzięki za ten odcinek. Dziękuję oczywiście za 250 subów. To co? Do następnego odcinka. Elo!